Cześć, dzień dobry. Wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, dlaczego nie można odpuszczać brytyjskim urzędnikom i jak w rezultacie doprowadzić do sytuacji, że dostaniecie od nich przelew w wysokości kilkunastu tysięcy funtów. Zapraszam do oglądania. Z pewnością wielu z Was przypomina sobie odcinek, w którym już poruszałem podobny temat i tłumaczyłem to, dlaczego nie wolno odpuszczać i trzeba odwoływać się do końca. Mówię tutaj o jakimkolwiek procesie urzędowym, który ma związek z załatwianiem spraw w Wielkiej Brytanii. Opisywałem również wtedy historię klienta, która teraz, po wielu miesiącach, szczęśliwie dobiegła końca i uzyskaliśmy taki rezultat, na jakim nam zależało. Opisywałem Wam wtedy sytuację, że urząd, który przyjął wniosek mojego klienta, twierdził, że ten wniosek wpłynął po czasie. Jednak mieliśmy całe szczęście dowody na to, że zadzwoniliśmy do nich i wyjaśniliśmy tą sytuację i tak naprawdę było potwierdzone, że ten wniosek wpłynął. W związku z tym udało się uzyskać tak jakby ciągłość tego wniosku, a nie trzeba go było składać od początku. A dlaczego to jest takie ważne? Zaraz Wam to wytłumaczę. Sprawa mojego klienta trwała od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a zakończyła się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Był to zwykły proces urzędowy bez żadnego odwołania. To już daje Wam skalę problemu tego, co dzieje się w brytyjskich urzędach i ile się czeka. To jest chyba rekord. Nie wydaje mi się, żeby którykolwiek z moich klientów czekał dłużej na tym tylko pierwszym etapie. Jeżeli się odwołujemy, idziemy do trybunału, okej, wtedy może to tyle potrwać. Natomiast to był tylko pierwszy etap. Udało się go doprowadzić do końca i udało się również uzyskać pozytywną decyzję w tej sprawie. I tutaj również chylę czoła dla mojego zespołu, bo to nie ja jeden, jedyny pracuję nad tym, żeby te wyniki były dla klientów dowożone. No i czemu to było takie ważne, żeby ten proces trwał, żebyśmy nie musieli tego wniosku składać jeszcze raz po tym, gdy próbowano nam zarzucić, że nie wpłynął on na czas? Ponieważ prawo mówi w ten sposób, że jeżeli proces trwa tak długo, zresztą nieważne ile by trwał, to gdy już dostajemy decyzję, to wyrównanie pieniędzy, środków, które Wam się należą, które zostają Wam przyznane, zaczyna się od dnia pierwszego telefonu, kiedy zaczęliście ten proces. Więc jeżeli to trwało ponad półtora roku, to później oczekujecie na przelew wyrównujący wszystkie płatności za ponad osiemnaście miesięcy. I wtedy nie ma takiej sytuacji, że będziecie tutaj na czymś stratni. Jeżeli ten proces trwałby jeszcze dłużej, bo gdyby tak naprawdę nie udało się dostać tego zasiłku na pierwszym kroku, tylko trzeba by się odwołać najpierw do urzędu o ponowne rozpatrzenie sprawy, a następnie, jeżeli znowu by się nie udało, to jeszcze do trybunału, to ten proces mógłby trwać nawet dużo dłużej, ale nieważne. Ważne jest to, żeby się nie poddać i walczyć do końca, ponieważ jeżeli na samym końcu tej drogi będzie zmiana decyzji na pozytywną, to dany człowiek dostaje wyrównanie wszystkich pieniędzy od momentu pierwszego telefonu, bo to jest traktowane jako rozpoczęcie procesu wnioskowania. Wytłumaczę Wam jeszcze teraz pokrótce, jak to w ogóle wygląda z tym odwoływaniem się, ponieważ sam proces, i nie chodzi mi tutaj jedynie o zasiłek P I P, Personal Independence Payment, co można przyrównać do polskiej renty, chodzi mi o wszelkiego rodzaju zasiłki. Czy rozmawiamy o Universal Credit, czy rozmawiamy o Employment and Support Allowance, czy jakimkolwiek innym zasiłku, który jest wypłacany z D W P, czyli Department for Work and Pensions. Ponieważ proces jest praktycznie ten sam. Najpierw decyzję podejmuje ten właśnie departament. Jeżeli ta decyzja jest odmowna i nie dostajecie tego, o co się staracie, a są przesłanki ku temu, żeby twierdzić, że Wam się ten zasiłek należy, to musicie w ciągu jednego miesiąca od momentu uzyskania tej odmownej decyzji złożyć wniosek o mandatory reconsideration. I to są bardzo ważne słowa, które muszą zostać ujęte w tym piśmie, które składacie. Można to po polsku przetłumaczyć jako ponowne rozpatrzenie. Natomiast to ponowne rozpatrzenie odbywa się w tym samym departamencie Works and Pensions, jednak w innym dziale. Kto inny wtedy się temu przygląda, nie ten sam urzędnik. Myślę, że do lamusa przeszły, przeszły już czasy, gdy to miało jakikolwiek sens. Dawno, dawno nie widziałem, żeby na tym etapie decyzja została zmieniona. Zdarzają się takie przypadki, ale z biegiem lat jest to coraz rzadsze. Generalnie, jeżeli raz ten departament odrzucił tą decyzję, to nawet jeżeli odwołacie się w ciągu tych trzydziestu dni, to zwykle znowu ją odrzuca, po prostu podtrzymuje tę decyzję o odrzuceniu. No i to jest moment, na którym wielu ludzi się poddaje. A moim zdaniem jest to największy błąd i wręcz jest to celowe działanie urzędów po to, żeby zniechęcić takiego delikwenta, żeby dał sobie po prostu spokój. Dlaczego? No bo kolejnym krokiem jest odwołanie się do Trybunału. Trybunał jest już zupełnie niezależną instytucją od Departamentu Works and Pension. Dlatego tam to już sędziowie rozpatrują, czy tak naprawdę zostanie ten zasiłek przyznany, czy ta decyzja zostanie zmieniona, bo to nie chodzi tylko o zasiłek. To może być na przykład decyzja o tym, że macie nadpłatę czegoś i musicie ją oddać, ale dla przykładu to nie z waszej winy nastąpiła ta nadpłata, więc uważacie, że nie powinniście tego oddawać. To może dotyczyć wszelkich urzędowych problemów. Nie musi to być koniecznie decyzja o tylko przyznaniu danego zasiłku. W każdym razie proces jest ten sam. Urząd w tym wypadku odmawia, składacie wniosek o ponowne rozpatrzenie sprawy, znowu odmawiają i wtedy macie kolejny magiczny miesiąc, żeby złożyć odwołanie do trybunału, niezależnego trybunału. Jeżeli chodzi o odwołanie odnośnie jakichkolwiek zasiłków, to nie ma opłaty, którą musielibyście do tego trybunału uiścić. Inaczej ma się to w sytuacji, gdy rozmawiamy o statusach osób osiedlonych, wizach, ale to nie jest dzisiejszy temat rozmowy. Jeżeli mówimy o tym wszystkim, co przyznaje D W P, to nie musicie płacić nawet za złożenie wniosku do tego trybunału. To jednak, z czym musicie się liczyć, to że ten proces w trybunale trwa średnio od sześciu do dwunastu miesięcy. Natomiast pamiętajcie o tym, co powiedziałem wcześniej, nawet jeżeli będzie to tyle trwało, to gdy trybunał zmieni tą decyzję i uzna, że wam się ten zasiłek należał, to dostaniecie wyrównanie od pierwszego dnia, kiedy ten proces się zaczął. Nie będę Was tu teraz zanudzał tym, co się dzieje dokładnie w trybunale, ponieważ tam jest jeszcze parę kroków, które musi się wydarzyć, zanim w ogóle dojdzie do rozprawy. Natomiast podsumowując sobie, żebyście wiedzieli, jak w ogóle wygląda proces odwoławczy od czegokolwiek. Pierwsze, składacie decyzję w Waszym urzędzie. Jeżeli ten urząd ją odrzuca, macie trzydzieści dni na złożenie mandatory reconsideration, czyli wniosku o ponowne rozpatrzenie. Jeżeli tam jest podtrzymana decyzja o tym, że dalej jest odrzucony ten wniosek, to macie kolejne trzydzieści dni na to, żeby złożyć wniosek do Trybunału i się do niego odwołać. To jest standardowa procedura w przypadku wszystkich zasiłków. I pamiętajcie, nie wolno odpuszczać, bo właśnie o to chodzi, że jak dacie sobie spokój, no to kto wygrał? Kasa zostanie w budżecie, a często są to pieniądze, które naprawdę się ludziom należą. Ja nie mam zamiaru tutaj teraz wchodzić w dywagację na temat tego, czy Polacy ciągną benefity. Jest wielu schorowanych ludzi. Jest wielu ludzi w sytuacji, gdzie po prostu różne życiowe zakręty spowodowały, że nie mają innego wyjścia. I jeżeli jest system, który przewiduje pomoc, to dlaczego się po tą pomoc nie zgłosić? Tak ja na tą sprawę patrzę. Natomiast jeżeli macie już dość, nie macie siły się tym więcej zajmować, albo po prostu nie wiecie, jak to zrobić, potrzebujecie pomocy w napisaniu odwołania, potrzebujecie pomocy w przeanalizowaniu waszego przypadku, czy warto, czy jest szansa jakakolwiek na to, żeby wygrać w tym trybunale. Zapraszam do kontaktu pod spodem na e-mail, do biura pomocy, na konsultację, gdzie przeanalizujemy już tą sprawę i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę specjalnie dla Was. Biuro Pomocy jest już na rynku osiem lat. W zeszłym roku, dwudziestym czwartym, Zdobyliśmy nagrodę Central England Prestige Awards w kategorii właśnie biur wsparcia. Myślę, że to mówi samo za siebie, jeżeli jeszcze zastanawiasz się, czy warto nam zaufać. Natomiast bardzo proszę, wszelki kontakt tylko i wyłącznie na e-mail. Wiem, że możecie znaleźć różne inne metody kontaktu, natomiast e-mail jest najbezpieczniejszy. Dostajemy naprawdę całą masę zapytań, mamy całą masę klientów, której staramy się pomóc, dlatego jeżeli potrzebujesz pomocy, odezwij się na adres e-mail, który pojawia się teraz na ekranie. Pamiętaj, że nie zajmujemy się jedynie zasiłkami. Zakres naszych usług jest naprawdę bardzo szeroki i tak naprawdę nie ma urzędowej sprawy w tym kraju, której byśmy się nie podjęli. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Mam nadzieję, że jest to kolejna dawka wiedzy, która Wam się do czegoś przyda. Ja natomiast klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. A Ty wciskaj guzik subskrybuję, bo nic Cię to nie kosztuje. Dostałeś właśnie dawkę darmowej wiedzy, no dalej, zrób ten prezent Borowiakowi, kliknij ten guzik. Lecimy po trzydzieści tysięcy subskrypcji. Tylko z moimi kochanymi widzami jest to możliwe. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć!